Technik reklamy. Niezwykle prężny rynek reklam ma prawdopodobnie wpływ na całą gospodarkę światową. To dzięki wpływom z reklam istnieją telewizyjne i radiowe stacje prywatne, czy na przykład social media. Trudno nawet wyobrazić sobie finansowy sukces jakiegokolwiek produktu lub usługi bez odpowiednio poprowadzonej kampanii reklamowej. Zadaniem technika reklamy jest dotarcie z produktem do odbiorców poprzez reklamę, co przyczyni się do wzrostu zysków firmy i pozyskania nowych klientów. Czym zajmuje się technik reklamy? Podczas nauki zawodu przyszli technicy reklamy uczą się, jak przygotowywać elementy strategii reklamowej i kreacji reklamowej, jak wygląda produkcja reklamy i na czym polega planowanie kampanii reklamowej. Dowiadują się również, jak organizować sprzedaż reklamową, jak realizować kampanię reklamową i w jaki sposób prowadzić badania przekazu reklamowego. Predyspozycje potrzebne na stanowisku technika reklamy. Aby odnosić sukcesy w pracy technika reklamy, wskazane jest posiadanie konkretnych predyspozycji. Wśród najbardziej pożądanych w tym zawodzie cech wymienia się między innymi wyobraźnię i myślenie twórcze, które odpowiadać będą za interesujące reklamy, łatwość wypowiadania się w mowie i piśmie pozwoli uniknąć błędów, które razem z reklamą dotrą do szerokiego grona odbiorców. Dodatkowo przyda się umiejętność pracy w szybkim tempie, uzdolnienia artystyczne, umiejętność współdziałania, zdolność przekonywania oraz dobra sprawność narządu wzroku i słuchu. Jak zdobyć zawód technik reklamy? Aby zdobyć zawód technik reklamy, po ukończeniu ośmioletniej szkoły podstawowej należy rozpocząć naukę w pięcioletnim technikum, w zawodzie technik reklamy, w ramach kwalifikacji PGF 07, wykonywanie przekazu reklamowego oraz kwalifikacji PGF 08, zarządzanie kampanią reklamową. Przed rozpoczęciem szkoły lekarz medycyny pracy musi ocenić możliwości pobierania nauki uwzględniającej stan zdrowia i zagrożenia występujące w miejscu nauki oraz wystawić zaświadczenie lekarskie zawierające orzeczenie o braku przeciwwskazań zdrowotnych do podjęcia praktycznej nauki zawodu. Zaświadczenie to należy dostarczyć do szkoły przed rozpoczęciem kształcenia w zawodzie. Skierowanie na badania jest wystawiane przez szkołę. Podczas nauki zawodu uczniowie poszerzają swoją wiedzę dotyczącą pracy w branży reklamowej, jak również zdobywają umiejętności praktyczne, takie jak tworzenie przekazu reklamowego i strategii reklamowej, definiowanie grupy docelowej, sporządzanie listy wytycznych dla kampanii reklamowej, planowanie kampanii reklamowej czy opracowywanie strategii komunikacji marki.
Wymienione umiejętności praktyczne mogą być rozwijane również w agencjach reklamowych. Młodociani pracownicy realizują zajęcia praktyczne w zakładach pracy na podstawie umowy o pracę w celu przygotowania zawodowego. W trakcie nauki uczniowie przystępują do dwóch egzaminów zawodowych w zakresie kwalifikacji PGF 07, wykonywanie przekazu reklamowego oraz kwalifikacji PGF 08, zarządzanie kampanią reklamową. Każdy z nich składa się z dwóch części, pisemnej w formie testu wyboru zdawanego na komputerze oraz części praktycznej. Po zdaniu egzaminu zawodowego uczeń otrzymuje certyfikat potwierdzający kwalifikacje PGF 07 i PGF 08. Po zdanym egzaminie zawodowym w zakresie obu kwalifikacji wyodrębnionych w zawodzie oraz po ukończeniu szkoły, uczniowie otrzymują dyplom zawodowy w zawodzie technik reklamy na podstawie świadectwa ukończenia technikum oraz dwóch certyfikatów kwalifikacji zawodowych. Miejsce pracy technika reklamy. Technik reklamy może znaleźć zatrudnienie między innymi w agencjach reklamowych, agencjach reklamy wizualnej, agencjach public relations, zajmujących się kształtowaniem stosunków, np. między firmą a klientami, działach reklamy i marketingu przedsiębiorstw z różnych branż. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą specjalista do spraw komunikacji zewnętrznej, menedżer produktu, menedżer marki, analityk trendów rynkowych, fotograf produktu, grafik kreatywny, specjalista do spraw reklamy, specjalista do spraw marketingu, specjalista do spraw e-commerce, autor tekstów i sloganów reklamowych. Wybór jest zatem całkiem duży. Narzędzia, maszyny i urządzenia wykorzystywane w pracy technika reklamy. Technik reklamy w swojej pracy użytkuje, obsługuje i wykorzystuje różnorodne narzędzia, maszyny i urządzenia, do których należą między innymi komputer z oprogramowaniem do obróbki grafik audio i wideo, z głośnikiem i mikrofonem, tablet graficzny, profesjonalny aparat cyfrowy, w pełni wyposażone studio fotograficzne, skaner poligraficzny, profesjonalna drukarka kolorowa, kamera cyfrowa, ploter drukujący, wzorniki poligraficzne, wzorniki podłoży na materiały reklamowe, flipchart oraz projektor multimedialny. Technik reklamy zobowiązany jest do przestrzegania zasad BHP. Powinien nosić okulary ochronne do komputera z filtrem światła niebieskiego oraz korzystać z ergonomicznego fotela przeznaczonego do pracy biurowej. Ponadto stanowisko pracy technika reklamy powinno być wyposażone w apteczkę, znaki bezpieczeństwa i alarmów oraz środki gaśnicze.
Branża reklamy i marketingu chętnie korzysta z najnowocześniejszych technologii przydatnych do tworzenia reklam, analizowania wyników kampanii reklamowych czy docierania do szerszej grupy odbiorców. Z tego powodu technik reklamy powinien systematycznie aktualizować swoją wiedzę i podnosić kwalifikacje zawodowe. Doskonalenie umiejętności zawodowych, uzupełnianie wiedzy i uzyskanie dodatkowych kwalifikacji umożliwia podjęcie studiów wyższych lub podyplomowych po ukończeniu studiów pierwszego lub drugiego stopnia. Technicy reklamy mogą również przystąpić do kwalifikacyjnego kursu zawodowego, kursów umiejętności zawodowych, kursów kompetencji ogólnych lub innych kursów w pokrewnych zawodach związanych np. z branżą reklamową lub poligraficzną. Ponadto technik reklamy powinien śledzić na bieżąco tendencje związane z przygotowaniem materiałów reklamowych do druku i do mediów cyfrowych, możliwości prowadzenia działań promocyjnych i marketingowych, aktualizacji oprogramowania, trendów w projektowaniu, możliwości sprzętu audio-wideo. Dla wielu pracodawców niezwykle cennymi umiejętnościami, jakimi może pochwalić się technik reklamy, jest znajomość programów graficznych oraz wiedza z zakresu marketingu i zarządzania.